Witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zaprezentuję modyfikację nowe ustawienia kamer dla autobusu, busika baz A zero siedemdziesiąt dziewięć Etalon. Tylna kamera oczywiście podniesiona troszeczkę, wnętrze pojazdu, kamera z tyłu, kamera z przodu, tyłem do jazdy i kamera obok stanowiska kierowcy i ponownie widok z tyłu. Następnie stanowisko kierowcy przedstawia się następująco. Jeszcze dodatkowy widok na lewe lusterko, widok w lewą stronę i widok na prawe lusterko, widok na prawą stronę oraz taki mocno wychylony widok na pierwsze drzwi i częściowo na pokład tego busa. Oraz dodałem tutaj skrót pod przyciskiem Home. Mamy widok tutaj na tą klapę silnika, gdzie mamy tutaj bilety oraz pieniążki. To by było tyle na temat modyfikacji nowych ustawień kamer dla tego autobusiku, busika do gry omsi. Dzięki za obejrzenie, cześć, trzymajcie się, pa, pa!